Zimne grudniowe powietrze w Warszawie szepcze sekrety zmian, a w sercu tej transformacji leży narracja, która zmieni krajobraz finansowy Polski. Wyobraź sobie świat, w którym każda wypłata emerytury opowiada historię odporności, nadziei i strategicznego planowania. Nie chodzi tu tylko o liczby, chodzi o siłę życiową milionów obywateli Polski, którzy pracowali niestrudzenie, marząc o bezpiecznej przyszłości. Kiedy pierwsze promienie zimowego słońca przebijają się przez pokryte szronem okna budynków rządowych, narasta cicha rewolucja. System emerytalny nie tylko się zmienia, on ewoluuje. Każda polityka, każda korekta stawek to wykalkulowany ruch w finansowej grze w szachy o wysoką stawkę, w której graczami są zwykli ludzie, a szachownicą skomplikowany teren gospodarczy Polski. Aktualizacje emerytur z grudnia 2024 roku to coś więcej niż tylko zmiany administracyjne. To koło ratunkowe, latarnia nadziei dla tych, którzy poświęcili swoje życie budowaniu tego narodu. Każdy punkt procentowy, każdy harmonogram płatności oznacza obietnicę, zobowiązanie do godności, szacunku, podstawowego prawa do bezpieczeństwa finansowego w złotych latach. Zanurzmy się głęboko w zawiły świat dynamiki emerytalnej. Krajobraz zmienia się pod naszymi stopami, a ci, którzy rozumieją niuanse, będą architektami własnego losu finansowego. Emerytura nie jest już odległym marzeniem, ale nieuchronną rzeczywistością, która wymaga strategicznej nawigacji. Odpowiedź, co zaskakujące, może nie być taka, jakiej się spodziewasz. Nie chodzi tylko o stawki lub harmonogramy. Chodzi o zrozumienie głębszej narracji transformacji gospodarczej. Chodzi o uznanie, że te aktualizacje to coś więcej niż zmiany administracyjne, są one odzwierciedleniem filozofii gospodarczej Polski, jej zaangażowania na rzecz obywateli. Poruszając się po tych aktualizacjach, nie omawiamy tylko polityki finansowej. Badamy mikrokosmos ewolucji społecznej. Każda korekta emerytur opowiada historię narodu w okresie przejściowym, społeczeństwa wyobrażającego sobie na nowo swój kontrakt społeczny. Ta złożoność zapiera dech w piersiach. Stawki emerytalne nie są już statycznymi liczbami, ale dynamicznymi, reagującymi mechanizmami, które odzwierciedlają bieżące warunki ekonomiczne. Inflacja, zmienność rynku, zmiany demograficzne – wszystkie te czynniki są teraz natychmiast uwzględniane w obliczeniach emerytalnych. Dla młodszego pokolenia te aktualizacje oznaczają coś więcej niż tylko obietnice na przyszłość. Są wezwaniem do działania, zaproszeniem do proaktywności, do zrozumienia zawiłego tańca ekonomii i finansów osobistych. System emerytalny nie jest już odległym, niezrozumiałym bytem. Staje się przejrzysty, dostępny, narzędziem wzmocnienia pozycji. Ale bądźmy szczerzy, ta transformacja nie jest pozbawiona wyzwań. Każda pozytywna zmiana niesie ze sobą potencjalne komplikacje. Każdy krok naprzód wymaga ostrożnej nawigacji, strategicznego myślenia i, co najważniejsze, głębokiego zrozumienia zmieniającego się krajobrazu gospodarczego.
Aktualizacje z grudnia 2024 roku są świadectwem odporności gospodarczej Polski. Pokazują system, który jest nie tylko reaktywny, ale i predykcyjny, nie tylko administracyjny, ale głęboko ludzki. To system, który rozumie, że za każdą wypłatą emerytury kryje się ludzka historia czekająca na opowiedzenie. Krajobraz geopolityczny odgrywa kluczową rolę w tych transformacjach emerytalnych. Strategiczna pozycja Polski w Unii Europejskiej, jej solidny wzrost gospodarczy i zdolność do radzenia sobie ze złożonymi międzynarodowymi wyzwaniami gospodarczymi znajdują bezpośrednie odzwierciedlenie w tych aktualizacjach emerytalnych. Każda polityka jest starannie opracowaną odpowiedzią na globalną dynamikę gospodarczą, świadectwem odporności gospodarczej kraju. Eksperci ekonomiczni nazywają to najważniejszą reformą emerytalną od dziesięcioleci. To nie tylko aktualizacja, to całkowite przeobrażenie zabezpieczenia społecznego. Granice między tradycyjnymi systemami emerytalnymi a nowoczesnymi technologiami finansowymi zacierają się, tworząc hybrydowy model, który jest wyjątkowo polski, ale konkurencyjny na całym świecie. Zarządzanie ryzykiem nabrało zupełnie nowego wymiaru. Nowe obliczenia emerytalne obejmują zaawansowane modele oceny ryzyka, które wykraczają poza tradycyjne tabele aktuarialne. Wpływ zmian klimatycznych, zakłócenia technologiczne, zmiany demograficzne – wszystkie te złożone czynniki są teraz integralną częścią planowania emerytalnego. Dla młodszego pokolenia oznacza to zupełnie inne podejście do planowania finansowego. Emerytura nie jest już odległym, abstrakcyjnym pojęciem. To dynamiczna, interaktywna podróż, która zaczyna się w momencie rozpoczęcia kariery zawodowej. System emerytalny staje się platformą edukacyjną, narzędziem finansowego wzmocnienia, które rośnie i dostosowuje się wraz z Tobą. Podejście rządu jest rewolucyjne. Zamiast sztywnego systemu odgórnego, jesteśmy świadkami pojawienia się wspólnego, przejrzystego ekosystemu emerytalnego. Obywatele nie są już biernymi odbiorcami, ale aktywnymi uczestnikami swojej finansowej przyszłości. Interaktywne platformy, konsultacje w czasie rzeczywistym, spersonalizowane doradztwo finansowe, bariery znikają. Jednak ta transformacja nie jest pozbawiona wyzwań. Złożoność nowego systemu wymaga znacznych inwestycji w wiedzę finansową. Rząd uruchamia kompleksowe programy edukacyjne, warsztaty cyfrowe i interaktywne platformy, aby pomóc obywatelom poruszać się po tym nowym krajobrazie finansowym. Nierówności ekonomiczne zawsze były poważnym problemem w planowaniu emerytalnym. Aktualizacje z grudnia 2024 roku zajmują się tym bezpośrednio dzięki innowacyjnym mechanizmom zaprojektowanym w celu zapewnienia bardziej sprawiedliwego wsparcia dla różnych grup społeczno-ekonomicznych. Wprowadzane są specjalne przepisy dla pracowników wykonujących trudne zawody, osób z przerwaną historią pracy i osób stojących przed wyjątkowymi wyzwaniami ekonomicznymi.
Technologia napędzająca te zmiany jest oszałamiająca. Sztuczna inteligencja jest obecnie wykorzystywana do tworzenia modeli predykcyjnych, które mogą prognozować indywidualne ścieżki emerytalne z niespotykaną dotąd dokładnością. To nie są tylko obliczenia, to finansowe szklane kule, które mogą pomóc jednostkom podejmować świadome decyzje z wyprzedzeniem sięgającym dziesięcioleci. Rozważ psychologiczny wpływ tych zmian. Emerytura nie jest już krawędzią przepaści, nagłym przejściem od aktywnej pracy do całkowitego wycofania. Nowy system emerytalny promuje bardziej płynne, elastyczne podejście do późniejszego życia. Częściowe opcje emerytalne, elastyczne warunki pracy, ciągły rozwój zawodowy, granice stają się pięknie rozmyte. Międzynarodowi obserwatorzy obserwują polską reformę emerytalną z intensywnym zainteresowaniem. To coś więcej niż aktualizacja krajowa, to potencjalny projekt dla systemów emerytalnych na całym świecie. Integracja technologii, polityki społecznej i wzmocnienia pozycji jednostki stanowi skok kwantowy w projektowaniu zabezpieczenia społecznego. Czynnik ludzki pozostaje w sercu tych transformacji technologicznych. Za każdym algorytmem, każdym obliczeniem, każdą prognozą kryje się ludzka historia. System emerytalny uznaje wyjątkową podróż każdej jednostki, uznając, że bezpieczeństwo finansowe jest głęboko osobiste, głęboko ludzkie. Dla pracowników migrujących, dla osób z międzynarodowym doświadczeniem zawodowym, nowy system oferuje bezprecedensową elastyczność. Złożone międzynarodowe historie pracy nie są już wyzwaniem, ale szansą. Obliczenia emerytur mogą teraz bezproblemowo integrować doświadczenia zawodowe z wielu krajów, tworząc prawdziwie globalne podejście do planowania emerytalnego. Zmienność gospodarcza zawsze była największym strachem emerytów. Aktualizacje z grudnia 2024 roku wprowadzają dynamiczne mechanizmy stabilizacyjne, które mogą automatycznie dostosowywać stawki emerytalne w odpowiedzi na wahania gospodarcze. To tak, jakby mieć finansowy amortyzator, który chroni jednostki przed nagłymi turbulencjami gospodarczymi. Aspekt zrównoważonego rozwoju środowiska jest szczególnie fascynujący. Fundusze emerytalne są obecnie oceniane nie tylko pod kątem wyników finansowych, ale także ich wkładu w zrównoważony rozwój. Inwestycje są przekierowywane w stronę zielonych technologii, zrównoważonej infrastruktury i odpowiedzialnych ekologicznie sektorów gospodarki. Równość płci otrzymuje bezprecedensową uwagę w tych aktualizacjach. Wprowadzane są specjalne przepisy mające na celu rozwiązanie historycznych dysproporcji ekonomicznych, w szczególności dla kobiet, które mogły przerwać historię pracy z powodu obowiązków opiekuńczych. To uznanie, że wartości ekonomicznej nie można mierzyć wyłącznie tradycyjnymi wskaźnikami.
Bezpieczeństwo cyfrowe stało się kwestią najwyższej wagi. Wdrażane są zaawansowane środki cyberbezpieczeństwa w celu ochrony danych dotyczących indywidualnych emerytur. Szyfrowanie kwantowe, uwierzytelnianie wieloczynnikowe, ciągły monitoring zagrożeń, ochrona informacji finansowych stała się tak złożona i zaawansowana, jak ochrona granic państwowych. Badania psychologiczne, na których opierają się te aktualizacje, są dogłębne. Ekonomiści ściśle współpracują z psychologami, socjologami i naukowcami zajmującymi się zachowaniem, aby zaprojektować system emerytalny, który nie tylko zapewnia bezpieczeństwo finansowe, ale także przyczynia się do ogólnej satysfakcji z życia i dobrego samopoczucia.